Po górach, dolinach rozlega się dzwon, anielskie witanie. Ave, Ave, Ave Maria, zdrowaś, zdrowaś. Bernatka dziewczynka szła pod drzewo w las. Anioł ją tam wiedzie. Ave, Ave, Ave Maria, zdrowaś, zdrowaś. Modlitwę serdeczną szepcą usta jej. Zdrowaś bądź, Panienko, łaski na nas lej. Ave, Ave, Ave Maria, zdrowaś, zdrowaś. O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios. Bój srogi nęka wiernych Ci, daj siłę, pomoc.
Jednemu w Trójcy, Władcy ziem. Niech On wieczysty życiem swym w Ojczyźnie rajskiej. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Synu Odkupicielu świata Boże,
Zmiłuj się nad nami.
Duchu Święty Boże, Święta Trójco jedyny Boże, Święta Maryjo, Święta Boża Rodzicielko, Święta Panno nad Pannami, Matko Chrystusowa, Matko Kościoła, Matko Miłosierdzia, Matko Łaski Bożej, Matko Nadziei, Matko Nieskalana, Matko Najczystsza, Matko Dziewicza, Matko Nienaruszona, Matko Najmilsza, Matko Przedziwna, Matko Dobrej Rady, Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, Panno Roztropna, Panno Czcigodna, Panno Wsławiona, Panno Można, Panno Łaskawa, Panno Wierna, zwierciadło sprawiedliwości, stolico mądrości, przyczyno naszej radości, przybytku Ducha Świętego, Przybytku chwalebny, przybytku sławny pobożności, Różo duchowna, wieżo Dawidowa, wieżo z kości słoniowej, domie złoty, Arko Przymierza, bramo niebieska, gwiazdo zaranna, uzdrowienie chorych, ucieczko grzesznych, pociecho migrantów, pocieszycielko strapionych, wspomożenie wiernych, Królowo aniołów, Królowo patriarchów, Królowo proroków, Królowo apostołów, Królowo męczenników, Królowo wyznawców, Królowo dziewic, Królowo wszystkich świętych, Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, Królowo w niebo wzięta, Królowo Różańca Świętego, Królowo rodzin, Królowo pokoju, Królowo Polski, Baranku Boży, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, zmiłuj się nad nami.
Hmm. Raduj się i wesel Panno Maryjo, alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwy, halleluja.
Módlmy się. Boże, Ty przez zmartwychwstanie Twojego Syna Jezusa Chrystusa przywróciłeś radość światu. Spraw, abyśmy przez Jego Matkę Dziewicę Maryję osiągnęli szczęście życia wiecznego. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Pod Twoją obronę, pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić, Panno chwalebna. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. O Pani, o Pani,
Kolejny dzień nowenny przed uroczystością świętego Stanisława, biskupa i męczennika. Módlmy się do Boga Ojca i Pana, mając za orędownika świętego Stanisława, biskupa i męczennika, abyśmy za jego przykładem umieli szanować godność każdego człowieka. Święty Stanisławie, naśladowco wierny Jana Chrzciciela, módl się za nami. Święty Stanisławie, obrońco i karmicielu ubogich. Święty Stanisławie, apostole prawdy.
Wszechmogący wieczny Boże, Ty przed wiekami powołałeś na stolicę biskupią w Krakowie świętego Stanisława i uczyniłeś go obrońcą praw człowieka. Spraw, abyśmy wiernie strzegli dziedzictwa jego biskupiej posługi i naśladowali go w cnocie miłości bliźniego przez Chrystusa Pana naszego. Odnowić śluby nasze chcemy. Śluby jasnogórskie i sługa Boży kardynał Stefan Wyszyński. Wczoraj w nasze narodowe święto przypomnieliśmy sobie historyczne wydarzenie, śluby króla Jana Kazimierza, które miały miejsce w katedrze we Lwowie w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku. Dziś tematem naszych rozważań będzie to, co dokonało się dokładnie trzysta lat później, w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. W tym czasie prymas Polski, kardynał Stefan Wyszyński, przebywał w Komańczy, w czwartym miejscu swego uwięzienia. Po swoim uwolnieniu mówił, że gdy go przewożono z Prudnika na południowy wschód Polski do Komańczy, miał świadomość, że jedzie tym samym szlakiem, którym przed trzystu laty jechał do Lwowa król Jan Kazimierz, aby tam złożyć swe królewskie śluby i ogłosić Maryję Matkę Chrystusa Królową Polski. Wszystko po to, aby Polska była królestwem Maryi. Przypominając sobie to wielkie historyczne wydarzenie, ksiądz prymas postanowił, że w kolejnym, tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, a więc w trzystulecie ślubów króla Jana Kazimierza, musi powstać tekst ślubów odnowionych, już nie królewskich, ale narodowych. Z tą myślą jechał do Komańczy i rozpoczął trzeci rok swego uwięzienia. Takie same myśli nurtowały biskupów Polski i ojców Paulinów na Jasnej Górze. Wiedzieli, że musi powstać nowy tekst ślubów narodu, uwzględniający potrzeby czasów współczesnych. Wszyscy uważali, że śluby może napisać jedynie prymas Polski. Do Komańczy z prośbą do prymasa o napisanie tekstu ślubów wysłano Janinę Okońską, jego bliską współpracownicę. Oddajmy jej głos. W pierwszym momencie twarz ojca rozpromieniła się radośnie. Widoczne było, że ojciec nie tylko uradował się naszym przybyciem, ale także tą prośbą. Jednak byłyśmy zdumione, bo czas mijał, a ojciec tych ślubów nie pisał. Ojcze, dlaczego? Pytałam codziennie. Dawał wymijające odpowiedzi. Wreszcie padła odpowiedź. Gdyby Matka Boża chciała, abym śluby napisał, byłbym wolny, a ja jestem więźniem i nie uczynię dobrowolnie niczego, co mogłoby się jej nie podobać.
Wtedy przyszła mi nagle olśniewająca myśl i powiedziałam: Ojcze, przecież święty Paweł Apostoł najpiękniejsze swoje listy do wiernych pisał z więzienia. Ojciec popatrzył na mnie jakoś dziwnie, jakby mnie pierwszy raz zobaczył i odpowiedział: Masz rację. Najpiękniejsze jego listy pochodziły z więzienia. Na drugi dzień rano ojciec wszedł do domowej kaplicy, aby odprawić mszę świętą. Był dziwnie radosny. Na moim klęczniku położył plik papieru maszynowego zapisanego jego drobniutkim pismem. Tytuł widniał: Jasnogórskie śluby narodu polskiego. dwudziestego drugiego maja ojciec wysłał nas na Jasną Górę z tekstem ślubów i z listem do ojca generała. W liście tym prosił, aby dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku tekst ślubów został odczytany z wałów jasnogórskich wobec zebranych pielgrzymów przez biskupa Michała Klepacza, który zastępował uwięzionego prymasa. Śluby zostały złożone dwudziestego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku w uroczystość Matki Bożej Jasnogórskiej. Tego dnia na Jasnej Górze zgromadził się wielki tłum wiernych. Najczęściej podaje się liczbę od dziewięćset pięćdziesięciu tysięcy do miliona dwustu tysięcy. Na miejscu zajmowanym zwyczajowo przez prymasa stał pusty fotel, a na nim bukiet róż. Wymowa tego pustego fotela była wstrząsająca także dla komunistów. Kiedy dziś bierze się do ręki tekst ślubów jasnogórskich, zdumiewa ich aktualność. Także sześćdziesiąt lat później, wtedy między innymi przekazano, przyrzekano strzec daru łaski uświęcającej, stać na straży budzącego się życia, troszczyć się o świętość rodziny. Śluby stały się polską kartą praw człowieka. Maryjo, nasza Królowo i Patronko, wspominając śluby jasnogórskie złożone przed Twoim tronem kilkadziesiąt lat temu, pragniemy szczególnie prosić Cię o opiekę nad naszymi rodzinami i małżeństwami. Niech będą z Twoją matczyną opieką budowane w oparciu o miłość, dialog, wzajemne wybaczenie i służenie sobie. Oto dziś prosimy Cię, Maryjo, módl się za nami.
Kłaniam się Tobie, przedwieczny Boże.
Tu Stwórcę swego wiarą wyznaję. Cieszę się wielce.
Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć Jego owoce. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie. Wielbię Ciebie.
Święty Stanisławie, patronie nasz, opiekunie całej ojczyzny, módl się za nami. Święty Stanisławie, patronie nasz, opiekunie całej ojczyzny, módl się za nami. Święty Stanisławie, patronie nasz, opiekunie całej ojczyzny, módl się za nami.